Ona naprawdę to powiedziała?
Fair. You have to listen to me, please.
Zapytał podporucznik West, zerkając na mnie z niedowierzaniem.
I have heard enough. The orders stand as issued.
Stałam wyprostowana na środku korytarza dowództwa operacyjnego w San Diego, a moja starsza siostra Klara właśnie wrzasnęła na cały głos.
This has gone too far, and you need to tell them the truth about what happened. I am telling the truth. You're the one who needs to stand down.
Ty myślisz, że twoja błyszcząca odznaka czyni cię lepszą ode mnie?
You shouldn't have come back. It's too dangerous now. I had to. We need to deal with this tonight.
Ludzie się zatrzymali. Kilku żołnierzy odwróciło głowy.
Given the circumstances, this is the best course of action we have right now.
Jeden z nich zrobił pół kroku w moją stronę, jakby chciał zapytać, czy wszystko w porządku.
What about the risks you mentioned earlier? We will monitor those closely.
A potem padło to zdanie, ciche, formalne, ale wystarczająco głośne, by każdy usłyszał: Dowódco Sokołowska, czy mamy panią odprowadzić do sali odpraw?
Sorry to tell you this, but his condition has worsened significantly. I don't believe it. You have to do something else. We can't just get up hope like this.
Nie spojrzałam na Klarę.
It's not that simple.
Jej twarz była napięta, oczy załzawione, ale to nie był smutek.
I don't know if I can keep fighting. The results from your evaluation are back.
To była panika. Nie odpowiedziałam od razu, po prostu skinęłam głową.
It doesn't look good. Does this mean I'm being discharged? We need to discuss the next steps immediately.
Tak, zaraz tam będę. Oficer skinął i się oddalił.
The evidence clearly shows this contract is invalid and That claim is not supported by the exhibits, counsel.
Ludzie się rozeszli. Klara została.
You have sworn affidavits proving otherwise.
Naprawdę to robisz? Wysyczała.
What happens if this goes badly for us?
Naprawdę chcesz mnie zniszczyć przez to jedno śniadanie?
We can't think like that right now.
Nie odpowiedziałam, bo to nigdy nie chodziło o samo śniadanie.
We have to stay focused.
I tak zaczęła się ta historia.
The evidence clearly shows the defendant was present at the time of the incident.
Choć nie...
Your Honor, that evidence is circumstantial and does not definitively prove guilt.
Właściwie zaczęła się kilka dni wcześniej, w ten poranek, kiedy Klara zjawiła się w moim mieszkaniu na terenie bazy, z walizką i uśmiechem, jakby nic się nie stało. Wiedziałam, że wracasz po rotacji, powiedziała, całując mnie w policzek. Pomyślałam, że się tobą trochę zajmę. Nie miałam siły się kłócić. Po 4 tygodniach nieprzerwanej logistyki na pokładzie USS Hamilton chciałam tylko spać, wziąć prysznic i nie słyszeć żadnych raportów. Zresztą Klara zawsze potrafiła się wślizgnąć w życie innych, jakby to był jej naturalny rytm. Schudłaś, rzuciła, przyglądając mi się krytycznie. Za bardzo. Stres? Odparłam. Następnego ranka obudził mnie zapach. Nie kawy, nie spalonych tostów. Coś ciepłego, aromatycznego, przygotowanego z namysłem. Wyszłam z sypialni i stanęłam w progu kuchni. Klara właśnie kończyła układać jedzenie na talerzu. Stół był nakryty. Sztućce, serwetka, nawet szklanka z wodą. Zrobiłam ci śniadanie, powiedziała z tym swoim uśmiechem, który zawsze miał więcej warstw, niż chciałam rozgryzać. Ty? Gotujesz? Zapytałam z uniesioną brwią. Ludzie się zmieniają, rzuciła. Zrobiłam coś lekkiego dla kobiet, które za dużo pracują i nie słuchają własnego ciała. Zamrugałam. Niby miłe, ale zabrzmiało, jakby coś ćwiczyła wcześniej przed lustrem. Usiadłam, spojrzałam na talerz. Wyglądało normalnie, nie pachniało podejrzanie, ale coś mnie powstrzymywało. Ten rodzaj wewnętrznego oporu, który nauczyłam się szanować w wojsku. Nie jesz? Zapytała. Głos miała spokojny, ale oczy zbyt skupione. Później może. Na razie nie jestem głodna. Klara zacięła uśmiech na ułamek sekundy, po czym wzruszyła ramionami. Jak zwykle.
Wtedy rozległo się pukanie do drzwi. To pewnie Max, rzuciła. Oczywiście Max. Ten jej przyjaciel, który bywał częściej niż nie. Informatyk, pracujący zdalnie dla jakiegoś kontrahenta marynarki. Typ, który zawsze wyglądał schludnie i nigdy nie mówił zbyt wiele o swojej pracy. Cześć, powiedział wchodząc. Nie przeszkadzam? Nie, właśnie karmię Annę, rzuciła Klara, nagle radosna. Max spojrzał na talerz. Pachnie świetnie. Spojrzałam na niego, potem na jedzenie, potem z powrotem na Klarę. I ta myśl bez konkretnego powodu znów we mnie zadrgała. Jeśli jesteś głodny, powiedziałam, starając się brzmieć neutralnie, to śmiało, ja nie dam rady zjeść. Max się zaśmiał. Skoro nalegasz. Klara zawahała się, ledwo zauważalnie, ale zauważyłam, a potem przesunęła talerz. Proszę, smacznego. Patrzyłam, jak bierze pierwszy kęs, a potem wzięłam prysznic. Ale w głowie cały czas czułam ten zapach i ten uśmiech Klary. I to, że nie miała przygotowanego żadnego talerza dla siebie. Z prysznica wyszłam z uczuciem chłodu na karku, mimo że woda była gorąca. Wycierałam się powoli, nasłuchując. Z kuchni dochodziły przytłumione dźwięki. Rozmowa, przesuwany talerz, śmiech Maxa. Klara mówiła coś półgłosem, słodkim tonem, zbyt słodkim. Ubierając się, próbowałam przekonać samą siebie, że przesadzam, że po prostu jestem wyczerpana, że to tylko mi się wydaje. Ale to uczucie, ta nieuchwytna niepewność nie znikało. Kiedy wróciłam do kuchni, Max był już w połowie posiłku. Serio, powinnaś tak jeść codziennie, powiedział z pełnymi ustami. Zastanowię się, odparłam spokojnie, zerkając na Klarę. Stała oparta o blat, ręce skrzyżowane na piersi, udając wyluzowaną. Ale jej oczy śledziły każdy ruch Maxa, nie jak zakochana kobieta, jak ktoś, kto obserwuje wynik eksperymentu. Na pewno nic nie zjesz? Zapytała znów. Kawa mi wystarczy. Zrobiłam sobie filiżankę, trzymając ją dłużej niż trzeba. Max jadł bez świadomości czegokolwiek. Klara zaś wyglądała na zrelaksowaną. Ale to nie było szczęście. To było coś bliższego ulgi, jakby właśnie pozbyła się problemu, o którym nie chciała mówić. Ile masz wolnego? Zapytał Max. Kilka dni. Oni cię zarzynają, rzuciła Klara po raz kolejny z tym specyficznym tonem, niby współczującym, ale podszytym czymś ostrzejszym. Nie odpowiedziałam. Ten komentarz słyszałam od niej zbyt wiele razy. Zawsze miał podtekst. Max zjadł ostatni kęs i odchylił się na krześle.
To było genialne. Dzięki, Klaro. Uśmiechnęła się, ale nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego spojrzała na mnie. Na pewno jesteś w porządku? Zapytała. Wyglądasz blado. Wszystko okej, po prostu zmęczona. Wzięłam kubek i ruszyłam do swojego gabinetu, mówiąc, że mam kilka zaległych rzeczy do zrobienia. Kiedy zamknęłam za sobą drzwi, usiadłam przy biurku i wpatrywałam się w ekran. Nie odblokowałam go. Nie chodziło o pracę. Czułam, jak napięcie we mnie narasta. Coś było nie tak. Bardziej niż zwykle. Przypomniałam sobie, jak Klara podała mi talerz. Jak zareagowała, kiedy go odsunęłam. Minęła może godzina, może mniej. W domu było spokojnie, aż nagle usłyszałam krzyk. Ostry, urwany dźwięk. Potem zgrzyt krzesła. Coś ciężkiego uderzyło o podłogę. Wybiegłam z pokoju. Max klęczał na ziemi, oparty o blat. Jedną ręką trzymał się za brzuch, drugą próbował podnieść. Jego twarz była kredowo-biała, spocona. Oddychał płytko. Oczy miał rozszerzone ze strachu. Max! Zawołała Klara. Głos miała wysoki, drżący. Co się dzieje? Nie odpowiedział, tylko jęknął, a potem zwymiotował gwałtownie. Sięgnęłam po telefon. Dzwonię po karetkę. Poczekaj! Krzyknęła Klara. Spojrzałam na nią. Miała szeroko otwarte oczy, dłonie złożone jak do modlitwy. Ale nie wyglądała na zmartwioną jego stanem. Wyglądała na przerażoną sytuacją. To nie jest normalne, powiedziałam cicho, patrząc na Maxa, który teraz leżał zwinięty na boku, dysząc ciężko. Zadzwoniłam. Głos miałam opanowany, jak podczas raportu z misji. Adres, objawy, wiek, brak znanych alergii. Klara stała obok, nie ruszając się ani o krok. Zanim dotarli ratownicy, Max przestał mówić. Tylko sapał. W jego oczach był ból, ale też panika. Ta najgorsza, kiedy ciało wie, że coś jest poważnie nie tak. Wtedy pomyślałam jedno, czyste, ostre jak nóż. To śniadanie nie było dla niego. Ratownicy działali błyskawicznie, jak zawsze, gdy już z samego opisu wiedzą, że czas ma znaczenie. Jeden klęknął przy Maxie i zaczął badać tętno, drugi zadawał pytania. Odpowiadałam ja. Klara tylko stała, ręce złożone, oczy utkwione w pusty talerz na stole, jakby to właśnie on miał jej coś wyjaśnić. Co on zjadł? Zapytał ratownik. Domowe śniadanie, powiedziałam. Przygotowane dziś rano. Kto je zrobił? Klara uniosła głowę. Ja. To słowo zawisło w powietrzu. Ratownik zapisał je, nie komentując. Zabrali Maxa na noszach. Ciało mu drżało. Przy każdym szarpnięciu wzdrygał się z bólu. Klara podążyła za nimi, dzwoniąc gdzieś w pośpiechu, mamrocząc: do szpitala, wszystko będzie dobrze. W karetce panowała cisza, którą tylko sygnały i światła przecinały.
Siedziałam naprzeciwko Maxa. Jego oczy były półprzymknięte, oddech płytki. Klara siedziała obok, sztywna, ręce na kolanach. Nie dotknęła go, ani razu. W szpitalu lekarze przejęli go natychmiast. Zniknął za drzwiami. Nas zostawiono pod fluorescencyjnym światłem, które sprawiało, że każdy wyglądał gorzej, niż się czuł. Jest pani rodziną? Zapytał pielęgniarz. Jestem jego partnerką, rzuciła Klara. A pani? Siostrą jego partnerki. Dostaliśmy formularze do wypełnienia. Klara usiadła. Ja nie mogłam. Krążyłam wokół plastikowych krzesełek jak wilk w klatce. Po jakimś czasie wyszedł lekarz. Jego twarz była skupiona, ale nie panikująca. Stan stabilny, ale są oznaki ostrej toksyczności. Toks co? Spytała Klara. Jej głos się zaciął. Zatrucie. Jeszcze nie wiemy czym, ale to nie jest grypa żołądkowa. Poczułam, jak moje ciało zamiera. Wszystko, co wcześniej było intuicją, teraz zaczęło przybierać kształt. Klara nagle usiadła ciężko. To niemożliwe. On niczego nie brał, tylko śniadanie. Jej słowa miały brzmieć niewinnie, ale w uszach zabrzmiały jak samo oskarżenie. Zabrano ją na rozmowę z pielęgniarką. Ja zostałam na korytarzu. Telefon trzymałam w dłoni, ale nikogo nie dzwoniłam. W głowie dudniło mi jedno pytanie. To, które zadała Maxowi, gdy jeszcze był przytomny. Zjadłeś wszystko? Nie. Jak się czujesz? Nie. Co boli? Tylko, czy zjadłeś wszystko? Wróciła z pustym wzrokiem. Przyjmują go na obserwację. Nie wiedzą jeszcze, co dokładnie się dzieje. Nie odpowiedziałam. Czas płynął dziwnie. Albo zbyt wolno, albo zbyt szybko. Po jakimś czasie wrócił lekarz. Tym razem z kimś w niebieskim fartuchu. Jestem z zespołu toksykologii, przedstawiła się kobieta. Znaleźliśmy substancję. Jeszcze czekamy na pełne potwierdzenie, ale wszystko wskazuje na lek, który nie powinien trafić do organizmu człowieka w takiej dawce. Klara przełknęła ślinę. Jaki lek? Misoprostol. Zrobiło się cicho. Klara nie zareagowała natychmiast. Ja tak, ten lek nie trafia do jedzenia przypadkiem. Czy to mogło być przypadkowe? Zapytałam, choć znałam odpowiedź. Nie wiemy, powiedziała toksykolożka. Ale nie wygląda na przypadek. Klara wstała gwałtownie. To chyba jakiś błąd. Może coś było w lodówce, może ktoś pomylił opakowania. Nie odpowiedziałam. Widziałam, jak jej ręce drżą, ale nie ze strachu o Maxa, z obawy, że ktoś zacznie łączyć fakty.
I wtedy przyszedł kolejny lekarz. Starszy, z wyrazem twarzy, który nie pozostawiał złudzeń. Widział już wszystko. Zgodnie z procedurą, powiedział spokojnie, musimy powiadomić odpowiednie służby. Klara zesztywniała. Jakie służby? Dotyczy to substancji kontrolowanej. Musimy powiadomić śledczych. Spojrzała na mnie. Powiedziałaś im coś? Odpowiedziałam na pytania. Oczy jej pociemniały. To wymknęło się spod kontroli. Max prawie umarł, powiedziałam spokojnie, bo go nakarmiłaś czymś, co miało trafić do mnie. Otworzyła usta, ale nic nie powiedziała. A ja tylko czekałam, aż ktoś zapuka i wypowie pierwsze formalne pytanie. To się właśnie zaczęło. W szpitalu pojawił się oficer śledczy marynarki, nie lokalna policja. Ubrany służbowo, bez emocji. Jego obecność oznaczała jedno: sprawa nie była już tylko cywilna. Dotyczyła również mnie i systemu, który mnie chronił. Poprosił mnie na bok. Zadał pytania metodycznie. Co zostało podane, kto przygotował posiłek, kto go zjadł, co się wydarzyło po spożyciu. Odpowiadałam spokojnie, bez przymiotników. Tylko fakty. Potem zapytał, czy pani jest w ciąży? Zawahałam się przez ułamek sekundy. Tak, wczesny etap. Nie okazał zdziwienia. Zanotował. To pytanie nie było przypadkowe. Gdy wróciłam na korytarz, Klara już tam czekała. Szukała mojego wzroku. O co pytali? O mnie. Nie spodobała jej się ta odpowiedź. I miała rację, bo nie chodziło już o Maxa. Chodziło o intencję i o cel. Niedługo potem zostałyśmy wezwane na rozmowę z przedstawicielem śledztwa. Małe pomieszczenie, dwa krzesła, stół. Bez dramatyzmu, tylko proces. Czy przygotowała pani posiłek? Zapytał oficer. Tak. Czy wiedziała pani, że zawiera substancję kontrolowaną? Klara zacisnęła usta. Nie. Zamówiłam coś innego. Musiało dojść do pomyłki. Nie powiedziałam nic. Oficer spojrzał na mnie. Kto miał zjeść ten posiłek? Ja, odpowiedziałam. Klara spuściła wzrok. Nie zaprzeczyła. Czy pani siostra wiedziała o ciąży? Nie, nie na pewno. Oficer zanotował to bardzo starannie. Dzień później wezwano mnie do biura dowódcy. Rozmowa była krótka, rzeczowa. Zapytał, czy potrzebuję wsparcia, czy zdaję sobie sprawę z procedur, czy jestem gotowa zeznawać. Tak, odpowiedziałam. W jego oczach była aprobata, ale bez emocji. Postąpiła pani zgodnie z protokołem. Tyle. Koniec rozmowy.
Tego samego popołudnia odwiedziłam Maxa. Był przytomny, choć osłabiony. W jego oczach było coś innego niż ból, świadomość. Wiedział, nie pytał o szczegóły, tylko powiedział: nie musiałaś przychodzić. Wiedziałam, że muszę zobaczyć to sama. Westchnął. Oni mi powiedzieli, co to było i że nie było dla mnie. Pokiwałam głową. Myślałem, że jestem dla niej ważny, że nie zaryzykowałaby mnie. Nie zaprzeczyłam. On też już nie potrzebował pocieszenia. Powiedzieli mi, że nie będę mógł mieć dzieci. Zamilkłam. Czułam, jak coś we mnie się kurczy, ale nie okazałam tego. Ty prawie straciłaś swoje, dodał po chwili. Prawie. Wyszedł lekarz. Powiedział, że dalsza obserwacja wymaga koordynacji z zespołem dochodzeniowym. Nie zapytałam o szczegóły. Już wszystko było jasne. Gdy wychodziłam, nie spotkałam Klary. Przestała przychodzić. Pielęgniarka powiedziała, że jej wizyty stawały się coraz krótsze. Aż w końcu zniknęła. 2 dni później dostałam wiadomość od śledczych. Mamy wszystko, czego potrzebujemy, by przejść do dalszych działań. Nie dopytywałam. Wiedziałam, co to oznacza. Wróciłam do domu. Usiadłam w kuchni. Ta sama kuchnia, ten sam stół, ale już nic nie było takie samo. Talerz z tamtego dnia został umyty, schowany, zniknął, a jednak wciąż go widziałam. Tamten poranek wyglądał zwyczajnie. Za bardzo i dlatego go zapamiętałam. Normalność to najlepszy kamuflaż dla zła. Kolejne dni przyniosły przesłuchania, analizy, zapisy. Dostałam do wglądu transkrypcję zeznań Klary. Oficer prowadzący śledztwo przesunął ją w moją stronę. Nie wszystko, powiedział, tylko to, co ma znaczenie. Czytałam. Jej wersja wydarzeń była ułożona, wypolerowana jak stary medal. Mówiła, że nie wiedziała, co zamawia, że sądziła, iż to suplementy, że to wszystko przez stres i zmęczenie. W jednym fragmencie mówiła, że Max poprosił ją o leki. Spojrzałam na oficera. To nieprawda. Może pani to udowodnić? Tak, bo nigdy o nim nie wspomniała, gdy pytała, czy zjadłam wszystko. Liczył się tylko talerz. Zanotował. Nie okazał emocji. Nie musiał. Kilka dni później odwiedziła mnie matka. W oczach miała lęk. W rękach plastikowy pojemnik z jedzeniem, jak zawsze. Mówiła, że nie chciała nikogo skrzywdzić, szepnęła. Tylko że nie mogła już dłużej tak żyć. To nie tłumaczy jej czynów. Mówi, że to twoja wina, że powinnaś wcześniej ją powstrzymać. Zamilkłam. To nie był moment na emocje. Po wyjściu matki zadzwonił oficer. Zidentyfikowaliśmy źródło zakupu. Konto pośrednie, farmacja internetowa z Azji, na fałszywe dane, ale ślad prowadzi do Klary. Ona zaprzeczy. Już zaczęła, ale kłamstwa się kurczą, fakty nie.
W międzyczasie Maxa przeniesiono na oddział rehabilitacyjny. Jego stan był stabilny, ale nieodwracalny. Czuł, że coś się zmieniło na zawsze. Nie odwiedzałam go. Czułam, że moja obecność wprowadziłaby więcej zamieszania niż spokoju. Zadzwonił do mnie sam. Głos miał cichy, ale wyraźny. Powiedzieli mi, że nie może się ze mną kontaktować. To standard. Nie wiem, jak się z tym czuję. Nie musisz decydować teraz. Milczenie. Nie jesteś zła? Jestem dokładna, zaśmiał się krótko. Typowe dla ciebie. Wieczorem przyszła ostatnia wiadomość od Klary. SMS. Mogłaś to zatrzymać. Nie odpisałam. 2 dni później spotkałyśmy się w sali przesłuchań. Tym razem oficjalnie, z prawnikiem, z notatkami, z protokołem. Klara wyglądała na mniejszą niż pamiętałam. Siedziała sztywno, jej ręce drżały, ale głos był spokojny. Chciałam pomóc siostrze, powiedziała. Była przepracowana, wykończona. Nie słuchała własnego ciała, bałam się o nią. Oficer skinął. Ale nie zapytała pani, jak się czuje, tylko czy zjadła. Dlaczego? Zamilkła. Czy Max wiedział, co znajduje się w jedzeniu? Nie. Czy powiedziała mu pani cokolwiek? Nie, nie chciałam. Nie chciała pani, by zorientował się, że to nie dla niego? Spojrzała na mnie. Nie odpowiedziała. Oficer mówił dalej, przedstawiając fakty. Data zakupu, adres IP, czas dostawy, zapis kamery z paczkomatu. Z każdym kolejnym dowodem Klara zapadała się w sobie coraz bardziej. Wreszcie powiedziała cicho. Nie planowałam tego dokładnie. To wszystko wymknęło się. Ale zamówiła pani substancję, przechowywała ją pani i użyła jej w posiłku. Tak, potwierdziła ruchem głowy. Oficer zakończył notatkę. W takim razie, zgodnie z procedurą, przekażemy sprawę do sądu wojskowego. Klara spojrzała na mnie. To nas zniszczy. Już to zrobiło, odpowiedziałam. Nie próbowała się już bronić. Nie było już słów, które mogłyby coś zmienić. Rozprawa sądowa nie wyglądała jak w filmach. Nie było dramatycznych okrzyków ani łez rzucanych na stół. Tylko dokumenty, zeznania i głosy bez emocji. Fakty jeden po drugim. Siedziałam za stołem razem z prawnikiem wojskowym. Plecy proste, ręce splecione. Przeszłam przez to wszystko w głowie dziesiątki razy. Nie było już niepewności, tylko konsekwencja. Klara siedziała po drugiej stronie. Jej twarz była spokojna, ale nieobecna. Jakby wszystko już się w niej zakończyło wcześniej. Jej prawnik nachylał się do niej raz po raz, szepcząc coś do ucha. Kiwała głową, nie odrywając wzroku od stołu. Prokurator wojskowy przedstawił dowody. Zamówienie, zapis rozmów, analizę substancji, zeznania moje i Maxa. Żadnych opinii. Tylko to się wydarzyło. Tego dowiedliśmy. Kiedy Klara otrzymała głos, mówiła cicho, ale wyraźnie.
O strachu. O tym, że czuła się pominięta. O tym, że ja zawsze miałam wszystko poukładane. Że ona tylko chciała odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Nie padło przepraszam, nie padło też moje imię. Sędzia zapytał jedno, czy przygotowała pani posiłek, wiedząc, że zawiera substancję nieprzeznaczoną do spożycia? Zamilkła na moment. Potem przytaknęła. Tak. Zapadła cisza. Decyzja zapadła bez wahania. Klara została uznana winną działań zagrażających życiu i bezpieczeństwu członka służby wojskowej. Wyrok, ograniczenie wolności, nadzór, zakaz kontaktu ze świadkami. Sprawa wojskowa zamknięta. Nie patrzyła na mnie, gdy wyprowadzano ją z sali. Nie podniosła wzroku. Po wszystkim mój dowódca podał mi rękę. Zachowałaś się zgodnie z etyką służby. Nie było gratulacji. Kilka dni później Maxa wypisano ze szpitala. Zadzwonił. Przeprowadzam się do brata. Zacznę od nowa. To dobra decyzja. Nie nienawidzę jej, powiedział po chwili, ale nie wierzę już w jej wersję wydarzeń. To uczciwa granica. Zgodził się i rozłączył. Klara próbowała skontaktować się raz, przez prawnika. Przysłała list. Czytałam go długo, nie było w nim skruchy, tylko wyjaśnienia, że czuła się pominięta, że chciała mnie ocalić od błędów, zanim będzie za późno. Złożyłam list i schowałam do akt. Nie odpowiedziałam. Rodzina pękła. Matka płakała. Ojciec milczał. Nie szukałam od nich pocieszenia. Nie musisz jej odcinać na zawsze, powiedziała matka. Nie odcinam, odsuwam się. To różnica. W domu wszystko było ciche, nie niepokojąco, po prostu prawdziwie. Kuchnia, w której wszystko się zaczęło, była posprzątana. Przestawiłam stół, wymieniłam ręczniki. Nie symbolicznie, praktycznie. Przestrzeń wpływa na myślenie. Na kontroli lekarskiej wszystko było w porządku. Ciąża przebiegała bez komplikacji. Lekarka uśmiechnęła się i powiedziała: cokolwiek pani robi, proszę tak dalej. Skinęłam głową. Taki był plan. Któregoś wieczoru, stojąc w kuchni, zorientowałam się, że moje ręce już nie drżą. Nie analizuję każdego oddechu. To była po prostu kuchnia. Miejsce do życia, nie do przetrwania. Zrobiłam sobie śniadanie. Nic wymyślnego. Po prostu jedzenie, któremu ufałam. I jadłam powoli. Bez lęku. To nie była zemsta. To była granica, zabezpieczenie, równowaga odzyskana nie przez walkę, ale przez prawdę. Rodzina nie zawsze przetrwa prawdę. Moja nie przetrwała. I pierwszy raz zaakceptowałam to nie jako porażkę, ale jako fakt. Rodzina nie zawsze przetrwa prawdę. Moja nie przetrwała. I pierwszy raz zaakceptowałam to nie jako porażkę, ale jako fakt.